Tak, że on patrzy na zdjęcie i je chyba pali czy coś.
No tak, że on jest, podpala to zdjęcie.
No, widziałem u, Werte, u Werteza ostatnio.
Ale to, ale to jest takie, ale to jest przykre. W sensie, jak tego Timmy'ego nie ratujesz, to zakończenie jest takie przykre.
Ale by mógł nawet sobie zostawić tego Timmy'ego.
Według mnie. Co?
Mógł sobie nawet to zdjęcie zostawić.
No jednak to. Ale w ogóle mógł, ale no przecież mógł w ogóle wrócić po tego Timmy'ego. Od tego zacznijmy.
Nie, bo są tacy gracze, gracze co chcą e, tak po prostu olać e, główny cel i są tacy gracze, którzy no chcą znać całą fabułkę.
Dobra, no słuchaj, pokażę ci dobre miejsce, gdzie się spada. Przygotuj sobie żółwia. Pamiętaj, klikasz trójkąt i wtedy szybko klikasz, yy, przytrzymujesz R dwa.
A no, ja przed chwilą to zrobiłem i spadam.
Chodź. No. Nie spadasz, nie stoisz.
Ale spadałem.
No wiem, bo może się ześlizgnąć łatwo. To chodź. Dobra, i tutaj. Czekaj, naładuj, Paweł, naładuj się sprinta, żeby wie... No o, ty już skaczesz.
Uuu, o nie, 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 sprint mi się nie spalił, nie.
Przeżyłeś? Halo?
Leżę tam na dole.
A przeżyłeś? O nie, nie przeżyłeś.
Ale na samym dole leżę. Przeżyj. Please. Już zleciałeś?
Piwo zimne, piwo lubię, browara. Przeżyłem, jestem pod mapą.
Jezu. Uratuj mnie, proszę. Dzięki.
Jestem pod tobą, jestem pod tobą.
Na serio? Ej, no, słyszę jak pływasz.
<laughs> No. Poczekaj, wpadłem pod mapę.
E, czekaj, ja się uleczę.
Poczekaj, wypłynę sobie. Ale wiesz, że pod mapą jest tylko... Jest tylko...
Tylko co?
Jest nic. Cześć. O, wypłynąłem, siema. Teraz już to założę.
<laughs> Przeżyłeś jako jedyny. Ej, no nie bij mnie!
No. Ej, chodź, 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 chodź za mną.
No.
O kurwa, ale mi się srać chce. Za dwóch?
No nie, nie ma ze dwóch teraz.
Nie no. Nie no, chodź.
Co to? A to jest od...
Garnitur.
A, o, garniturek.
O, no to tak, to można grać.
No. I to jest maczeta jeszcze.
Co maczeta? Ej, no maczeta jest.
Dobra, chodź, idziemy popływać. Lubisz pływać?
E, tak, lubię.
Lubisz pływać? Na pewno.
Atakujemy bossa maczetą.
A wznowiłeś live'a, dalej nagrywasz?
Tak, tak. Już trzy minuty, ale ja spadłem. Normalnie szok.
No sfailowałeś.
Ale ja na serio myślałem, że... Ej, czekaj, zjem sobie.
No już wpływam.
Czekaj, zjem sobie tylko coś. Co?
Już?
Mogę to... Aha, je... Acute?
Co ty, rzuć, co ty rzuć nie umiesz? Wybiłeś sobie zęby przy tym spadku.
Drop, <laughs> tak. Piłem sobie ząbki. Czekaj, zjem batony, bo moja postać nie umie jeść.
Jestem, jestem ciekawy, jak, jak Timmy cię rozpozna.
Kończę.
Jak, jestem ciekawy, jak ci Timmy rozpozna, jak masz wybite zęby. Przecież jak się, uśmie- przecież jak się uśmiechniesz, to on będzie wolał umrzeć, niż, niż chodzić z takim gościem z wyrwanym zębem po środku.
Dobra. Nice. Dobra, płyniemy. Tam na dół gdzieś płyniemy? Gdzie płyniemy?
Nie wiem. No w dół płyniemy.
Ja ci zaraz popłynę.
Przed siebie.
Dobra.
Bo to jest to, co ja cały czas powtarzam. Tu
Ej, bo ja zaraz zdechnę, bo tutaj jest mało powietrza.
No ty już zdechłeś.
No to pójdź za mną.
Już siódma godzina, proszę mi.
Dobra, płyniemy szybko, szybko, szybko.
Mm. Ej, co ty na to, żeby na, co ty na to, żeby na ten serwer przychodzić i sobie tu grać?
Wyprzedzanko.
W sensie zaprosimy jeszcze jakieś dwie osoby.
Dobra.
Będziemy sobie grać. Ale szkoda, że tylko cztery można, a nie więcej.
No, ale na kompie można więcej. O, obrazek.
To jest obrazek Timiego, nie wiem czemu.
Ej, zapis.